Imprezomat weselny. Co to takiego? To pierwszy na świecie automatyczny DJ, który imprezę prowadzi bez udziału człowieka. Tak jak fotobudka robi zdjęcia bez fotografa, tak imprezomat gra, ogłasza, tylko bez DJ-a. Oferuje wszystko, czego oczekujemy od DJ-a średniej klasy. Taneczną muzykę, pomoc w organizacji, tylko bez stresu, pomyłek i za długich przerw. Dlaczego wesela? Bo to jedne z najtrudniejszych imprez do prowadzenia, pełne emocji, tradycji i nieprzewidywalnych sytuacji. Jeśli imprezomat poradzi sobie tutaj, poradzi sobie wszędzie. Działa na trzech poziomach: dla gości, dla pary młodej i dla obsługi sali. W strefie dla gości można wybrać piosenki z listy, dodać do nich dedykacje, a wszystko to bez krzyków i proszenia się DJ-a. Dedykację czyta lektor z użyciem najlepszego syntezatora mowy. Para młoda lub świadek mają pełne menu: powitanie, pierwszy taniec, oczepiny, własne piosenki, regulacja głośności i bezprzewodowy mikrofon, który w radiowy sposób wycisza muzykę podczas działania. Obsługa sali jednym kliknięciem wstrzymuje muzykę i uruchamia wybraną sekwencję, jak na przykład tort weselny czy przerwa na kolację. Muzyka. Starannie wyselekcjonowane przeboje polskie i zagraniczne, klasyki parkietowe i hity animacyjne jak Makarena czy Belgijka. Nie brakuje też podkładów z filmów, gier i popkultury oraz dowcipnych tekstów naszego cyfrowego konferencjera. Dla kogo to rozwiązanie? Dla par, które wolą znaną wszystkim muzykę, sprawną organizację i swobodną zabawę, a niekoniecznie wesele teatralne i krzykliwe. I najważniejsze, cena. Imprezomat kosztuje wyraźnie mniej niż DJ z renomą, oferując mniej więcej to samo, tylko bez ryzyka i rozczarowań. Więcej informacji na stronie imprezomaty.pl. Cały czas pracujemy nad nowymi funkcjami, zapraszamy gorąco. Imprezomat weselny. Zespół bez ludzi, DJ bez fochów.